W O R T Białystok otworzył się jako pierwszy w kraju. Od dwudziestego siódmego kwietnia egzaminujemy regularnie zarówno na teorię, jak na, na praktykę we wszystkich kategoriach A, B, C, C plus A i D. Jak do tej pory chyba jesteśmy wciąż jedynym ośrodkiem, który regularnie egzaminuje na kategorię B w Polsce. Różne ośrodki się pootwierały w międzyczasie, część dzisiaj, część za kilka dni, ale w żadnym z ośrodków nie ma regularnego egzaminowania na kategorię B, czyli tą najbardziej powszechną. Wprowadziliśmy środki zabezpieczające, no wejście tylko osób upoważnionych, ewentualnie osób, które wchodzą do biura obsługi klienta. Każda osoba ma zmierzoną temperaturę, jeżeli ma stan podgorączkowy albo gorączkę, wówczas zapraszamy ponownie do odwiedzenia ośrodka. Potem, jeżeli pomiar temperatury przychodzi pozytywnie, dezynfekcja rąk i wypełnienie krótkiej ankiety dotyczącej stanu zdrowia i ewentualnie narażenia na ryzyko. Wyjście na egzamin, tutaj już nie ma wielkich różnic, bo każdy musi być w własnej maseczce i rękawiczkach. Każdy egzaminator ma własną maseczkę, rękawiczki oraz przyłbicę. To jest zwłaszcza ważne przy kategorii B, bo chodzi o zabezpieczenie egzaminatorów przed ryzykiem zakażenia. Każdy pojazd po egzaminie jest potem oczyszczany, przecierane są wszystkie nawierzchnie, w które mógł dotknąć kursant. Jeżeli był kichał, kaszlał, był jakikolwiek element ryzyka, pojazd jest odstawiany do dodatkowego odkażenia. Dodatkowo każdy pojazd jest odkażany po zakończeniu dnia egzaminowania. Pierwsze dwa dni to były po czterdzieści pięćdziesiąt osób zapisywane, gdzie celowo ograniczyliśmy liczbę zapisywanych ze względu na to, że nie wiedzieliśmy, jak szybko, jak sprawnie będzie nam szło odkażanie pojazdów. W czwartek było już stu egzaminowanych, sześćdziesięciu na teorię, czterdziestu na praktykę. Dzisiaj jest około osiemdziesięciu osób. Wydłużyliśmy czas pracy po pierwsze ze względu na wprowadzenie elastycznych godzin, żeby można, każda osoba, która do nas przyjdzie, jeżeli czuje się na siłach, miała możliwość podejścia jeden lub drugi raz dodatkowo i mogła zdać egzamin, jeżeli oczywiście, powtórzę, czuje się na siłach i uważa, że zawiodły ją nerwy albo na przykład nieznajomość infrastruktury. To jest też ukłon wobec osób, coraz więcej jest takich osób, które dojeżdżają do nas spoza terenu Białegostoku. Odkryliśmy, że przy stu klientach e, ruch, który jest w poczekalni, jest trochę za duży, jest za dużo osób, które jednocześnie oczekują, a jednocześnie nie chcieliśmy doprowadzić do sytuacji, że egzaminatorzy, którzy od czwartego wracali do nas w większej liczbie, chcielibyśmy, żeby nie potykali się jednocześnie wszyscy w tej samej jedenastoosobowej grupie w jednym pokoju, więc podzieliliśmy na dwa pokoje obsługi, stworzyliśmy, rozdzieliliśmy te dwa pokoje i mamy w tej chwili dwie pełne zmiany, które się ze sobą na terenie ośrodka nie spotykają.